Siemaneczko. Ym... Chwilę, coś muszę zobaczyć. Z tej strony Springtrap. No i przepraszam, że tak długo nie było odcinków, ale zachorowałem. Nie, spokojnie, nie na koronawirusa, po prostu mam, jestem przeziębiony i odpoczywam. A poza tym, przepraszam. Już jestem. Zaraz tak pewnie będę musiał zrobić cięcie, bo mama do mnie zadzwoni, ale dobra, to nieważne. Ostatnimi czasami nic nie nagrywałem z Padlakiem, ani ogólnie sam nic nie nagrywałem od paru tygodni albo dni, już teraz nie, nie powiem, bo nie mogę policzyć nawet. No i chciałem was głównie przeprosić za moją nieaktywność. Ym, próbowałem znaleźć sobie ten czas, żeby jakkolwiek nagrać coś. Poza tym jeszcze była aktualizacja O B S-a, mam teraz nową wersję, coś tam, coś tam, piwie. No jak już mówiłem, też się przeziębiłem, musiałem pozałatwiać też parę spraw, przez co nie było mnie tyle na kanale. Teraz słyszycie nawet, cały czas się pociąga, bo mam katar. Dziękuję, że no dalej utrzymaliśmy te czterdzieści dwa suby. Dobijmy kiedyś do stu. Nie mówię, że teraz, nie mówię, że kiedyś, tylko kiedy będzie taka możliwość, żeby dobić do stu subskrypcji. No i ym, jak już załatwiałem sobie te wszystkie sprawy, które były mi potrzebne, teraz jestem w pierwszej klasie zawodowej. Chodziłem do szkoły, uczyłem się. Uczyłem się i to strasznie. Nie miałem w ogóle czasu na nagrywki. Będę się starał robić częściej teraz te nagrywki, bo straszna długa nieobecność na moim kanale. No, dziękuję, że tyle wyświetleń pod ostatnim filmem, który trwał ponad godzinę ileś tam. Mam taki lekki tu podgląd. Przepraszam w ogóle za to, za to biurko moje skrzypiące. Muszę je kiedyś zrobić, nie wiem kiedy, nie mam nawet czasu na to. Niestety na to skrzypienie będę zdany, ale jakoś się przyzwyczaiłem.
Ym, tutaj mam YouTube'a odpalonego, tylko sobie przyciszę. Sprawdźmy na szybko komentarze pod ostatnim filmem. Dziękuję za cztery łapki. Dwa komentarze. Zajebisty film, dzięki. I super film. Dziękuję, dostaliście po serduszku ode mnie. Link do kanału Panblock macie, tam macie jego per, perse, perfekt, no, nie powiem, jego, jego oczami grę. <laughs> Nie potrafię się teraz wysłowić. No, ciężko mi jest aktualnie jak nagrywać, a patrzcie, teraz wam coś pokażę. To jest większość F NAFów. Jestem ogólnie fanem F NAFa i tu jest gra F NAF P T, którą chciałem rozpocząć, lecz ym, nie, niestety, ale na moment, kiedy chciałem rozpocząć nagrywanie e, F NAFa P T, możecie sobie sprawdzić. Dosyć fajny fangame. Niestety nie udało się. Tu jest też Fredbear's Fright, który, no, było rozpoczęte nagrywanie, ale no niestety okazało się, że taka sprawa, że kiedy nagrywałem tego F NAFa Fredbear's Fright, tu jest jeszcze w ogóle mam podświetloną podróbkę F NAFa, że ktoś podrobił F NAFa i jest wszystko po polsku. Nawet macie pięć nocy u Freddy'ego połączone razem. To jest taka po prostu polska wersja. Mówi tam jakiś gościu, Polak. Śmiesznie ten, co Phone Guy mówi. A, tak sobie pograłem trochę i jestem na trzeciej nocy. Normalny F NAF jeden, tylko po polsku. No jak widzicie, tych F NAFów tu jest ogrom. Nie zwracajcie na te kata. Tutaj mam The Joy of Creation Story Mode y, cztery. Znaczy cztery, nie wiem czemu to jest cztery właściwie, to się chyba cztery razy zrobiło tam. Baby Nightmare Circus, Five Nights at Candy's dwa, Five Nights at Candy's trzy, Five Nights at Candy's jeden. Tu jest plik z Five Nights at Candy's dwa, F NAF Flumpty's, F NAF World, Fredbear's Fright. <clears throat> To on, ONAF to jest F NAF Flumpty's, tylko że to jest plik. Ten nowy F NAF, którym bardzo chciałbym wam pokazać, ale ten F NAF jest taki, że tylko youtuber taki doświadczony bardziej ode mnie był w stanie by to nagrać jakkolwiek. Ym, to jest tak, że obracamy się postacią, albo co ja wam będę mówił. Popatrzcie po prostu.
Naprawdę bardzo fajny F NAF, można go na um, GameJoicie ogarnąć za darmo. Tylko nie wpisujcie Game J tak jak ja kiedyś wpisywałem, tylko trzeba najpierw wpisać Download F NAF P T. Gra jest trochę straszna. Trzeba wiedzieć, co się robi. Ja tutaj nie rozpocząłem jeszcze jednej nocy, ponieważ no ogarniam sobie wszystkie moje sprawy dookoła aktualnie. I patrzcie teraz. Jesteśmy osobą, która zażywa leki, nie wiadomo jakie. Tak wam zaspoileruję, która jest godzina. Kurde. szesnasta szesnaście. Wieczorem. Mamy rzecz. Poruszamy się tabem. No i tutaj właśnie wygląda. Najbardziej się boję tego tutaj za mną. Nie ma Nie ma. God damn it. Za późno. No i jak sami widzicie, tak to tutaj sobie wygląda. To jest F NAF P T. Strasznie mi się ten fangame podoba. No i tak właśnie ten F NAF P T wygląda, że musimy się um, rozglądać na boki za siebie. To, że ogląda się za siebie, jest dla mnie jak naj, najgorzej, nie?
Jak się... Najgorsze jest to, że jak się ogląda za siebie, to tam jest Foxy i ten Foxy ma... To jest tak, że mechanika tych animatroników działa tak, na zasadzie, że oni mają swoje tak zwane stany. O, stany. Jest daleko, bliżej, jeszcze bliżej, najbliżej. I w tym najbliżej mnie przeraża, bo Foxy tak jakby w moich oczach on już jest bliżej, nie? I to mnie właśnie przeraża. No i już wam się teraz dalej tłumaczę. I w sensie takim, że nie miałem czasu na nagrywki, bo ponieważ musiałem się zająć szkołą, takie tam. Ale teraz będę się starał robić jak najczęściej nagrywki. Yy, napiszcie mi w komentarzu, co dokładnie chcecie zobaczyć, to ja wam to nagram. O nie, kurde, przypadek kliknąłem to. Tu mam FNAFy, które mogę zagrać. Poza tym Spintires to jest taka gra o ciężarówkach. No chyba, że chcecie to Spintires, nie? No to też mogę zagrać. Baby Nightmare Circus długo nie grałem. Five Nights at Freddy's ogólnie dawno już nie grałem. Grałem tylko tego w P T i tego pięć nocy u Freddy'ego. Albo wiecie co? Jak już tak jesteśmy przy tym FNAFie, to też wam go pokażę. Przepraszam. Dobra, jesteśmy tak pięć nocy u Freddy'ego. No i tej nocy dosyć się zaczyna jadka, ale zwyczajny FNAF. Tylko że tutaj polski gościu mówi. Um, no i tu jest prawie wszystko po polsku.
Halo, halo, hej, hej, wow, dzień czwarty. Wiedziałem, że możesz to zrobić. Hej, posłuchaj, mogę nie być w okolicy, żeby wysłać ci wiadomość jutro. To to jest zła dla mnie.
Dobra, jesteśmy po telefonie, mamy tu Golden, Golden Freddy'ego. No i tak to sobie wygląda. Po prostu Five Nights at Freddy's jeden, tylko w polskiej wersji. W tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i dzwoneczek, żeby przychodziły wam powiadomienia o najnowszym filmie. Trzymajcie się gorąco, do zobaczenia w następnym filmie.